Witam, cześć i czołem, pozdrawiam Cię, Rezmer, pozdrawiam Cię, Misia, życzę zdrówka. Rozpoczynamy sobie biwak. Tu jest cały osprzęt do rozpoczęcia biwaku, żeby miał fajkę drewnianą, to by sobie tak pyk pyk dumał. Saperka, toporek, woda, patelnia, plecak Bundeswery sześćdziesiąt pięć litrów. Tak się prezentuje leśny krajobraz. Tam słoneczko ładnie świeci. Udało mi się zrobić, że tak brzydko, brzydko, nie brzydko się wyrażę, zajebiste zdjęcie wschodu słońca. Tymczasem zabieram się do roboty. Chciałbym podziękować jeszcze za oglądalność. Moja pałatka oparta na tyczce. Jak to powiedzieli, jak ja to mówię, kosmici porwali Elvisa Presleya. Cisza, spokój, zew natury. Nic więcej do szczęścia nie trzeba. Proszę bardzo. I pozdrawiam serdecznie, Filip Petowski. Darz bór.